Cześć, witajcie, z tej strony Papaj, witam was po tym weekendzie. Co tutaj się u nas wydarzyło ciekawego? Jak widzicie, w ekwipunku dalej troszkę bieda. No mianowicie co, sporo itemków rozmieniliśmy u Wiedźmy, mega fajnie podbiliśmy sobie nasze staty, jak widzicie skończyła nam się akurat potka, ale dzisiaj uratowała nas Wiedźma, znaczy nie Wiedźma, a w sumie tutaj gabinet magii, fidget. I udało nam się kupić znowu niestety tylko 15, ale chociaż 15, cieszmy się z małych rzeczy. Tu sobie odkładam jakieś gemiki w razie wymiany przedmiotu. Udało nam się wymienić tutaj co prawda na przedmiot z mroku, ale plus 100 w statystykach, więc jak najbardziej mega fajnie, no i 4% premii do HP. Małe kamyki trzymam sobie do kibelka, wpadł nam dzisiaj Epic, więc również fajnie, no bo jutro Epiciem sobie zapełnimy idealnie 50. No a później niestety nie mamy już nadwyżki, musimy karmić toaletę tymi małymi kamykami. No i tutaj w sumie to jest ogólnie tak wszystko. Runy, no jak pewnie standardowo domyślacie się, będą klikane po odcinku. Nie ma już aż tak dużego przeskoku, no bo tu jest ta tendencja spadkowa. Kolejne są bodajże oktiliony, no jutro sobie je zdobędziemy. Być może jeszcze dzisiaj wieczorem pokuszę się o jeszcze jeden reset, jak na przykład zrobię dwa cykle toalet, ale no na ten moment mamy 770 septilionów, o. Więc no rośnie sobie to powolutku. Tutaj natomiast co, zebraliśmy troszkę dusz, ja też już trochę dusz przeinwestowałem we Władka, jak widzicie poziom wzrósł, bo niedługo będziemy musieli bić sobie gości z wyższym poziomem. Tutaj jeszcze przez chwilę możemy się delektować troszkę takim golaskiem, jednakże no za jakiś czas już nie będzie tak kolorowo. Mamy serce na 13, mamy ekstraktor również w drodze, zapas surek jest fajny, tutaj myślę, że sobie bez problemu ogarniemy. Jeśli chodzi o twierdzę, no to dzisiaj kwatery nam wpadają na 12, no i zaraz je będziemy puszczać na 13. Tutaj wiadomo, tak jak mówiłem, speedrunujemy sobie to. Tutaj nie ma za bardzo chyba co mówić. Jedyne co mogę wspomnieć to, że na mega, mega dużym farcie udało nam się ubić wyprawę 47 i zostały nam dwie do 50, więc tutaj zmienię na szybko w opisie, bo jeszcze jakby ktoś nie zauważył, dopisaliśmy. No i też mamy już hoki 15 w liczbie dwóch, więc również rewelacyjnie, chociaż niestety nie padł mi jeszcze żaden czarny kamień, ale no ważne, że do przodu. No i w pupilach naprawdę rewolucja. Tutaj naprawdę dużo popchnęliśmy, jednak nie tyle, ile bym jeszcze chciał. W mroku tak naprawdę myślę, że tego Jaduna już lada moment ubijemy, bo naprawdę nie wiem, czy zapisałem, ale walki były kosmicznie bliskie. Troszkę ubolewam, że nie wczoraj, bo tak to już bym miał na nim 13 poziom, natomiast no niestety event minął i karmienia po 9 się skończyły. No jak wiadomo, Najbardziej boli mnie oczywiście światło, cały czas nie mamy Paladona. Myślałem o ulepszaniu Hipmana, tylko kurczę, on mi strasznie pod to PvP nie pasuje. No i wiadomo, że da się go nim ubić tutaj końcówkę, ale kurczę, uparłem się na tego Paladona i troszkę żałuję, że nie poczekałem, nie ubiłem na przykład tą dzyńką okołała i tym okołałem, jeśli się nie mylę, da się też tutaj coś tam próbować przynajmniej. No niestety tych owocków nam się dużo odkłada. Jedyne, z czego mogę się cieszyć, to że to boostuje głównie zręczność i na tym aż tak nie tracimy, no bo my najgorzej mamy w magów. No i wiadomo, my jesteśmy pod siłę. Tutaj też pokazuję w sumie przy okazji staty, jak wyglądają. Dzisiaj jeszcze nie robiłem awki. No i ziemię sobie oczywiście ubiliśmy w końcu całą szczerbunem. Nowy kijadł odmówił posłuszeństwa na tym koncie niestety. Ale no co zrobić, na szczęście tego szczerbuna rezerwowo robiłem i sobie nim go dopięliśmy. No i oczywiście do setki go pociągnę, żeby już pod to PvP tutaj był taką fajną postacią do zbijania, jeśli ktoś tam za bardzo mniej poszaleje. Ogień również skończyliśmy, również wczoraj, więc rewelacja, no bo wczoraj tak naprawdę ubiliśmy Diabło Czarta, wczoraj ubiliśmy Tyranożarła i wczoraj ubiliśmy Rozpira. Więc no rozpieszczeni byliśmy, <laughs> że tak to nazwę. No i oczywiście jest ulepszony, oczywiście Pirodliszka na setnym i tak się prezentuje ogień tutaj, no bardzo, bardzo się cieszę. No i woda, wiadomo, hydrowir już od jakiegoś czasu nas gości, troszeczkę tych owocków zebraliśmy, że mamy Kroksa na setny i tutaj dalej lecimy. No niemniej jednak jeszcze przynajmniej nie 20, a jakieś 18 dni ulepszanie go nam minimum powinno zająć. No i to jest oczywiście tyle w pupilach, ale uważam, że jest to ogromny przeskok i naprawdę mega się cieszę, że to tak wygląda. Mamy też końcówkę września, czyli teraz tak, no zimowe powoli się zbliżają, ale to dopiero w grudniu. W grudniu też mamy piątek 13, tak. Diabło Czarta zdobędziemy późno, go sobie odblokujemy dosyć szybko, ale no do grudnia też Mumifara znajdziemy, bo dokładnie za miesiąc z hakiem, więc w ogniu nam wstępnie zostanie tylko pan Diabełek, w świetle natomiast, no co, no tu dopiero wiosna, tu mamy grudzień, tu Prima Aprilis, więc dopiero kwiecień, ale znowuż Paladon bardzo szybko nam powinien pójść. W okolicach 300 poziomu myślę, że wie, że będziemy kończyć, bo wie, że aktualnie mamy 8-6 i widziałem, że tam do 90 już są jakieś realne procenty w momencie jak ja nie mam potki, więc no to też jest tak naprawdę kwestia czasu. Tak i I tutaj też dosyć szybko sobie to zakończymy, bo jednoroga no w tym roku będziemy mieli już wymaksowanego. Tutaj natomiast no zielone świątki, no to to jest kupa czasu, tu to w ogóle musimy też czekać do świąt wielkanocnych. No Tricek wydaje mi się, że on może być nawet dłużej niż Diablo Chart, bo go dopiero wykopię sobie na 25, nie będę stopować na 20 kopania. No i tutaj wiosna, zima, więc tak to wygląda. Tutaj dosyć blisko, no bo nowy rok, więc bardzo fajnie. A, no i to jest pupil, który prawdopodobnie najwięcej nam czasu zajmie. Chociaż zobaczymy, no na bardzie mam na przykład obecnie tam chyba 380 poziom, jeszcze tego nie zrobiłem, więc to tylko pokazuje skalę, jak ten portal do piekieł potrafi nauprzykrzać. No natomiast tu co, walentynki, tutaj mamy wiosna i zima, więc również zostanie tego mało, a woda to już w ogóle pięknie. No głębią, myślę, że nie tak długo nam zejdzie z tą toaletą, w niecałe 3 miesiące mamy ponad dyszkę, teraz będziemy też tam myślę jakoś fajnie to starali się ogarnąć, więc no zobaczymy, może w tym roku się uda. No Poseidon długo nam na pewno na niego zejdzie, ale nie najdłużej. No i mamy zima, a no i tutaj mamy dopiero czerwiec, więc no też żółwio sporo czasu zajmie do skolekcjonowania wszystkich pupili, ale już wygląda to naprawdę dobrze. Szczerze nawet nie wiem, jak ranking wygląda. O, tutaj mamy 580, więc przebiliśmy się gdzieś przez te 600. I ja tylko pragnę zauważyć, że przebiliśmy się bez dużej potki. Ta potka dużo tutaj gra, tak sobie sprawdzam, czy nikt się nie rozebrał, bo niektórzy jak przestają grać, się rozbierają, a to wtedy jest fajna osoba i do atakowania, i jednocześnie do atakowania jako golas po prostu w podziemiach, tak? Tylko widzę, że chyba niestety nikt nie był na tyle uprzejmy, żeby nam coś takiego zrobić. No ale sporo osób faktycznie tą grę skończyło i to takich no naprawdę mocnych graczy, jak widzimy. Widzu złoty, mówią, że uśmiechu nie da się kupić, ale mój można kupić zaledwie jedną subskrypcją, więc jeśli jeszcze nie subskrybujesz i jesteś w tym ogromnym gronie widzów bez subskrypcji, to zachęcam do zmienienia drużyny na subskrybenta. A i jeszcze jedno, zapraszam na mego Twitcha, link w opisie, niedługo fajne streamy się szykują, pozdro. No nie każdy jakoś tak lubi długoterminowo grać. Tutaj wydaje mi się, że po prostu dużo osób tak lubi sobie przygrzybić troszeczkę miesiąc, dwa i jak tam nie są w top 10, to exitują giereczkę. No tu mi niby mi się broń świeci, ale zobaczmy, top 100 jest naprawdę mega aktywne. No jedyne co szkoda, że przewija się tylko Black Ice, Black Rose i tam troszeczkę jakieś inne gildie, ale no pokazuje, jak te gildie są mocne jeszcze. No nic, no ciężko będzie na pewno gdzieś tam wygwizdać. To już przewaga się zrobiła widoczna dosyć, ale to już tam No kiedyś zobaczymy. Nam się udało troszkę odratować i gdzieś tutaj sobie wspinamy się powoli do góry w twierdzach. No w twierdzach mi topka spada, bo ja też jakoś regularnie nie atakuję, więc mamy sobie to tysięczne. Pupile mamy 242 miejsce, więc no fajnie, 75 pupili. To już dobrze wygląda. No co, no jest przyjemnie. A podziemia mi się jakoś tam nie martwię. Ja też sfailowałem sobie kilka razy i tak naprawdę tutaj ten ranking tylko i wyłącznie jest zależny od tego, jaki poziom aktualnie bijemy. Okej, no bo tutaj się troszkę rozgadałem, a zostały nam jeszcze lochy do omówienia. I teraz tak, w lochach obecnie biję strefę mroku, ponieważ na ukończenie tego lożku mamy dosyć fajne procenty. Na króliczka mamy tych procent 17, później na gnola mamy 11 i na lustrzane odbicie mamy 83, a jak zdejmę broń, no to będziemy mieli stówę tak naprawdę. No i tutaj mamy naprawdę sporo expa, tak żeby sobie przynajmniej z dwa poziomy wbić. Myślę, że dzisiaj jest to realne. W świetle natomiast dzisiaj może już nie, ale ubiliśmy sobie troszeczkę poza kolejnością, bo powinienem je bić po ubiciu tego króliczka. Tu ubiliśmy Walkirię, ubiliśmy sobie w Hemoridorze pajączki, więc teraz mamy bossa orków. No i tak naprawdę jak ubijemy ten mrok, to w pierwszej kolejności powinniśmy bić wartowników, na których mamy 10%. Więc no wydaje mi się, że jest to naprawdę fajny wynik. Tutaj 300 milionów expa czeka, więc mniami. No i później kolejni w kolejności jest od razu karczmiarz, również w tym lochu, czyli na niego mamy 7% i później 6% mamy na salamandrę, o tutaj. Nie, na ślamazarnicę, ta salamandra chyba była wcześniej, więc również spoko, no bo tak naprawdę tutaj 600 milionów expa, później w międzyczasie poza tymi lochami sobie będziemy bili wieżyczkę do 89 przynajmniej, bo tam widzę na tabelce, że mam fajne procenty. Tutaj mamy 10, później mamy 25, 14 i 5,5 dokładnie. No i tak to wygląda. Jeszcze sobie może odpalę O Jezu. No i w świetle tak może przytoczę tylko, że na pana Cyklopa Polifena mamy 0,06, na Matkę Smoków mamy 2%, więc fajnie, bo zakończenie lochu na sztućcową głowę mamy 2%, na szkole magii tutaj o tu mamy 2,02%, na Włodzimierza 3,5% i na ślamazarnicę, tak jak mówiłem, 5,5, 6, to tak nam skacze. Więc no procenty są super, tylko po prostu niekoniecznie mi to po drodze siadało, że tak to może nazwę. No i jeszcze sobie zobaczymy, bo oczywiście pozapisywałem walk ile mogłem. Dzisiaj mamy 23 września, czyli troszeczkę wyżej. I wydaje mi się, że no na pewno tak, nie widzieliście tego, czy 18 odcineczek wpadał w piątek, czyli o Jezu, no to od 20, 18 na pewno widzieliście, czyli odtąd nie było widać. No to co? Zawiszawa oczywiście nam padł Omniboomem 79, więc to już było w sobotę, jak on był troszkę mocno podrasowany. Tutaj później padł nam fajnie Jęzorolix. No i pięknie. Tutaj nam padł Rozpir. Już może sobie przyspieszę. Tutaj nam padło odrobaczanie i zobaczcie, jaki fart. Tutaj nasz łowca demonów wysolował to tak naprawdę. Tutaj bagienna nimfomanka, ona naprawdę długo mi przeszkadzała w lochach. Tyranożar nam padł. Śpiewające syreny. Tutaj mamy demona, którego również no musiała nam fajna seryjka wlecieć. Tutaj ubiliśmy portal, ponad pół HP na strzała. Tutaj jeszcze Walkirię. No troszkę close, ale się udało. No i dzisiaj jeszcze znowu pająki. Okej, i to by było na tyle. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że odcineczek się spodobał. Pamiętajcie o łapeczce w górę, subiku i widzimy się w środę. Pozdro.